I jest, transmisja na żywo. Tylko najpierw trzeba wysłać to do kolegów. A czemu nie wchodzić na LRR?
No bo nie.
Dobra. Ja wezmę, żeby kamerkę ci było widać.
Obaj ten tak.
Czekaj, światło zgaszę. Jezu, jak mnie nogi bolą po treningu.
Nie tak śmierdzą syry.
A weź wyślij, wejdź na YouTube'a i wyślij na grupę link. Ja zaraz przyjdę.
Okej.
Tylko na którą grupę?
Na każdą. Na wszystkie.
Na wszystkie? To wyślij najpierw na grupę klasową. Halo, Kuba.
No halo.
A fajną miniaturkę mam?
Co?
Fajną miniaturkę ustawiłem?
Cudowno.
Nie na to chyba wysłałeś.
No to jest ta z tymi.
Gdzie czy ktoś dołączy? Nie na to chyba wysłałeś.
Co?
Ciekawe, czy ktoś dołączy.
Czekaj. Tu wysłałem, tu wysłałem.
No to jest ta z tymi. Gdzie czy ktoś dołączy? Nie na to chyba wysłałeś. Ciekawe, czy ktoś dołączy.
Czekaj. Tu wysłałem, tu wysłałem.
Kochani widzowie, wysyłajcie donaty. Nie na to chyba wysłałeś. Ciekawe, czy ktoś dołączy. Kochani widzowie, wysyłajcie donaty.
A masz czapkę?
Mam.
O, zdejmij. Jak ktoś wyśle 100 zł do Nighta, Michał zdejmuje czapkę.
Tak. A trzy osoby już są na live.
To w co gramy, widzowie? Piszcie w tym.
Roblox to 1, Fortnite to 2, 3 to Euro Truck Simulator 2.
<laughs> Na czacie. Ale nie wiem, czy ja pobrane mam. Chyba nie pobrałem.
No ja też nie.
<laughs> No ale i tak możecie pisać.
Roblox to 1,
To na YouTubie obejrzymy.
3 to Euro Truck Simulator 2.
Chowaj te diaksy. Bo ja wychodzę.
Dobra, wstaję.
Cukierawka sobie wezmę. O kurde.
A na czym będziemy robić live'a w Zakopanem?
Mam telefonie. A, na Twitchu.
Na Twitchu?
Mhm.
No dobra. A na czym będziemy robić? Ale ciemno.
Gdzie ciemno?
U mnie. Ciemno jak w dupie u Murzyna.
Co?
Ciemno jak w dupie u Murzyna.
To ciasto, tak?
Tak. Ciemno jak w dupie u Murzyna. Ale... Ciemno jak w dupie u Murzyna. Ile osób na live jest? Na transmisji na żywo? Ile osób na live jest? Na transmisji na żywo? Dobra, ho Fortnite'a na początku.
O.
Rusz ręką. No dobra, działa. Myślałem, że nie działa kamerka.
Trzy osoby na live'ie.
Ile?
Trzy osoby. Trzy osoby na live'ie. Trzy osoby. Co, Fortnite'a?
Tak.
Dobra.
Ja pierdolę. Ale jakiś dziwny serwer znalazłem z dziwnymi rzeczami.
A patrz, tutaj jest robak. Czekaj. Na live niech widać? Taki biały. Jeszcze niżej trochę. Widzisz takie białe coś?
Zaraz. Już patrzę. Już patrzę. Gdzie to jest?
Czekaj, zaraz.
Nie widać.
Teraz pewnie widać.
Jedna osoba ogląda.
Nie, u mnie trzy. Dobra. Nie chcę widzowie oglądać.
Jedna osoba ogląda. Trzeba, wiesz, puścić tą muzykę, co tam wcześniej. Wczoraj puszczałem.
Nie, to co ja do niej link wysłałem.
Nie, Ground Zero puszczamy.
Nie! Nie!
<laughs> No spokojnie.
No dobra. Wszedłem na ten kanał przez przypadek.
Ale lecimy. <laughs> Co?
Wszedłem na ten kanał. Lery, le, le. A nic tam nie ma.
Nie, nie ma?
Takiego.
A jeszcze nie.
Nie ma.
Stopy.
No, tylko stopy.
Stójcie to widzowie. <laughs> Widziałem przed chwilą właśnie. Wszedłeś.
To teraz zobacz.
A czemu mnie nie widać? Nie widać mnie.
Jak cię nie widać? Teraz ci będzie widać, teraz ci będzie.
Nie. Tamtego drugiego nie pokazuj! Nie pokazuj tamtego drugiego, debilu. <laughs>
Już cię widać.
No teraz widać.
A słychać muzyczkę? Muzyczkę?
Co muzyczka? Nie widać mnie.
Na live'ie.
Teraz się będzie widać. Tamtego drugiego nie pokazuj. Słuchaj.
Dobra, gramy.
Czekaj, bo mi się 8 GB RAMu spóźnia.
O, mleko jest na live'ie.
Się mam lekko.
Elo, elo. 3, 2, 0.
Nie pokazuj to tego. Siemano kolano. Łokieć pięta.
Łukie to.
O, co tam u ciebie mleko? Teraz wam widzowie pokażę nową perfumę. Na święta dostałem.
O, Kamil jest na live'ie.
Taką perfumę. Taka o.
Elo, Kamil.
Widać?
O, Kamil jest na live'ie.
Widać perfumę?
Widać.
Fajna, co nie?
Nie.
A tak pachnie. Widzowie. A tak nienawidzę tych z tego.
Czy kogo?
Z Afryki. Tego jedzenia. Nie lubię.
Daj gotowość. Arenę dzisiaj pogramy. Tylko najpierw to. Żeby był kontencik na live'a.
Czekaj, muszę coś zrobić na szybko.
Czekoladka. Co zrobiłeś?
No.
Teraz ci kamerki nie widać. Czekaj.
Napraw to.
O. Czekaj. Już. Jezu, mam 70 pingu. 80.
90.
Pa, jakiś 30 hit Nikodem dołączył. Jakiś kto to?
Łazowski.
Kto?
Łazowski. Nikodem.
No, ten z Warszawy.
No tak, ten. To poznaliśmy go tam.
Na Omegle.
No.
No, reportuje nas przez ciebie.
No, Nikodem Razowski, no.
Nikodem, wyślij donata.
Jak Bułka Razowa.
No.
Razowski. Czego ty nie rozumiesz? Co to report?
Gdzie lecimy? Co? Gdzie lecimy?
Co? Ja mnie ładuję jeszcze.
Dobra.
O. Nikodem Razowski. Ale laguje.
A co laguje?
Co?
Co laguje?
Nie rozumiem.
Co laguje?
Jajco.
Fortnite ci laguje? Mi też.
Mam najniższe ustawienia graficzne. No. No to dalej laguje.
Studio rozłączony. Live'a wywaliło.
No kurde, prawie.
Czekaj, bo ja nie mogę, lagi są. Live'a wywaliło.
Jeden mam w kawie, drugi. Faktycznie.
A już działa chyba. Znowu biegać nie mogę. No dostał przecież!
No coś się pobiera. Ogląda osób 3.
Czyli ja na telefonie, ja na komputerze i ty.
No.
Ja żartuję tylko na telefonie.
Ja na telefonie też.
Jeszcze jedna osoba.
O, już 4 osoby.
5, 6!
Jak 6?
Normalnie.
Ta, 6 osób?
Nie. Au.
Widzowie, tata przyszedł.
Niedźwiedź.
Jak nie będzie to... To w co gramy?
Ty, mogliśmy zrobić tak, że jakbym do ciebie przyszedł na to nocne spanie. I tak wolno jest.
No.
Ty, to jak jutro się twój tata zgodzi i moja mama.
To jutro możemy zrobić. A masz jakieś światełka takie?
Ja wezmę śpiwór, będę... Jakieś światełka. Ja mam laser człowieku zielony.
No takie. Poczekaj.
I mam...
Ojciec idzie. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, widzowie, zaraz będę.
Ra, Ryszard, czego chcesz? Ryszard.
Słychać mnie?
Słychać.
To poczekaj. Idę zobaczyć, co kupił.
Się kameruje.
Powiedz, kiedy nie będziesz mnie słyszał.
Słyszę.
Słyszysz mnie?
Teraz tak, no.
Słyszysz mnie?
Tak.
A teraz nie słyszysz?
Tak, słyszę.
Dobrze mnie słyszysz?
Bardzo dobrze.
A mnie nie słyszał? Czekaj.
Czekam.
Słyszysz? Czy nie słychać?
Co?
Nie słychać było.
Jak cię słychać było? Dobrze było cię słychać.
No bo sipałem.
A. No takie, było słychać takie wiesz, wody wpadanie.
To teraz było pewnie słychać.
Dawaj, skok co sekundę gramy.
Co mówisz?
Skok co sekundę.
Dobra.
Taki tryb.
Wiem, wiem.
A, kamerkę.
I nie kupuj jajek, bo nie są opłacalne w ogóle.
Jakie jajka?
Może później. No to masz takie jajko jakby.
A to już kupiłem jedną.
To kurwa... Nie kupuj jajek po prostu.
O Jezu, mam 2,5 tysiąca skoku.
No, ty masz od cholery. Ławczyłeś.
No i tylko raz to się zresetuje.
No to nie idź tam na samą górę. Nie idź tam. Gdzie ty jesteś?
Jak nie?
Gdzieś w powietrzu.
A gdzie iść?
Nie idź tam.
Jestem na dole.
Idź tutaj do tej tęczowej.
Pszczółka.
Tam będziesz miał więcej, bo tam dostajesz dwie. Gdzie ty jesteś?
Nie, nie doskoczę.
A no tam idź.
Bo ja mam 0 wygranych.
I tam masz dwa. Ale nie doskoczysz z tego?
No nie doskoczę.
Bo z tamtego... Nie no, doskoczysz raczej.
Czy... No doskoczę, ale tam nie mogę iść.
Właśnie słyszę, że nic nie słyszę.
Co słyszysz?
Co?
Co słyszysz?
Nic nie słyszę właśnie. Przed chwilą miałem miliard ileś skoku.
Jak miliard.
Normalnie miałem tam... Nawet to nie jest miliard, to chyba był bilion. Jak się zrespiłem dosłownie, to miałem bilion skoków.
Czekajcie, widzowie. Ojciec mnie woła. Ojciec, stary.
Stary lew. Widzowie, tak naprawdę ten cocoroco to jest taki patus. Nie oglądajcie go. Nie oglądajcie. Ja niedługo będę streamować, jak kupiłem więcej RAM. Albo lepszy RAM. Albo... But you still the same.
Pepety dają to, że jak się respisz, to masz więcej na początek skoku. Ja kupiłem dwa i starczy, bo one się levelują i dają ci coraz więcej. Już na przykład dają mi 208. It's something inside you. It's hard to explain. About you, boy. That you still the same. To ja powiedział, że to spoko nuta jest. A nie, to nie ta, to była druga. Od tego chłopa. To była ta Real Hero, jakoś tak.
Ciekawe, czy działa muzyczka za donaty.
To czekaj, wyślę testowego.
Widzowie, wyślijcie. Kto wyśle większego donate'a, wygrywa Paysafe Carda za 5 dych.
Thinking about you, boy. It's hard. Blah, blah.
Czy teraz mnie słychać?
Nie, nie słychać muzyczki.
Słychać? A teraz? Halo? Czy mnie słychać?
Właśnie nie wiem.
Znowu coś zepsułem.
Słychać?
Nie. Bo masz Streamlabs, jeżeli wyślesz przez Streamlabs, to działa.
A! Pomocy!
Słuchasz testowego komunikatu głosowego. Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Czy teraz mnie słychać? A teraz?
Czekajcie.
Halo? Halo, czy mnie słychać? Słychać? A. O, tą piosenkę on mówił, że jest spoko. Jak ona? A Real Hero. No.
Jestem.
Taka właśnie piosenka. Człowieku, już zaczynam z 350 punktów mam na początek.
Jakich punktów?
No skoków. O, teraz 387. Na sam początek mam. 400. Pa. Jak ja lecę, jak rakieta. Pa.
To jak ja miałem 2,5 tysiąca, to jak ja leciałem.
No ja miałem chyba z 4 koła, bo ja wcześniej miałem 30 wygrań, to chwila i już leciałem w górę. 400. Jak będziesz grzeczny, to ci dam peta.
No ja mam jednego.
Może niedługo.
No mam dwa. A jaki masz level peta?
Trzeci.
No ja mam ósmy na każdym. Widzowie, jak do i tam wyślecie, to dam mu moje dwa pety. Taki donate 50 zł.
No tak, tak. A ile osób jest?
Jedna.
Czyli ty.
Jedna u mnie pisze. Tak.
A oglądasz?
No.
A czyli ty.
Nie. Znaczy, no ogląda, cały czas leci. Do 10 levela dobiję te pety i jajko kolejne kupuję.
A za ile kupujesz?
Nie wiem, tam na innym poziomie kupię. Bo ja się respi i mam 500 tych skoków już. Tam 450 chyba.
Łapkę w górę sobie zostawię.
A ja też muszę.
No. Już będą wtedy 4 łapki.
Czekaj, ile ja teraz dostaję tych z jednego zwierzaka? Plus 90, a drugi plus 17. O, to mogę ci dać tego, co plus 17 mi daje.
I tutaj mam plus 10 jednego.
Ale jak to działa? 90 plus 17, a dostaję 300 na sam początek. Nie rozumiem. Jak to działa.
O, bo otwieram jajo. O Jezu. Kolejne to gówno. Ja pierdolę. A po ile? 1000 skoków już mam. Lecimy. <laughs> Prawie doskoczyłem do tego. Do maksa. Ile? 700 mam na starcie. Teraz.
Ja nie wiem, ile mam.